14 dzień lutego, czyli święto zakochanych, tuż, tuż, więc Słubicki Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na cały walentynkowy weekend.
Walentynki to przepiękny czas i wspaniały okres w ciągu całego roku. Chcieliśmy jako Słubicki Miejski Ośrodek Kultury troszkę rozszerzyć z tego jednego dnia na cały weekend i faktycznie w piątek startujemy z dwoma stand-uperami, panem Kamilem Kozieł i panem Michałem Kutek. To dwóch stand-uperów, których będziemy mogli zobaczyć właśnie w piątek. W niedzielę dwa filmy, dwie komedie romantyczne. Natomiast w poniedziałek w objęciach czasu przepiękny koncert zespołu pana Jarosława Pikuły z repertuarem Marka Grechuty, zespołem Raz, Dwa, Trzy oraz Starego Dobrego Małżeństwa. Także będzie co posłuchać, będzie co zobaczyć. Serdecznie zapraszamy na ten cały długi od piątku do poniedziałku weekend.
Kochani, 14 lutego, w najbliższy poniedziałek, zapraszamy Was do Słubickiego Ośrodka Kultury na nasz walentynkowy koncert. Zabierzemy Was w świat poezji śpiewanej, a pojawią się m.in. piosenki Marka Grechuty.
Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód.
Nie dokazuj, miła, nie dokazuj. Tę i inne piosenki z repertuaru Marka Grechuty, ale i nie tylko. Pojawi się Stare Dobre Małżeństwo, pojawi się zespół Raz, Dwa, Trzy, pojawią się także nasze autorskie piosenki. No i mam nadzieję, że przede wszystkim pojawicie się wy. Do zobaczenia w walentynki w Słubicach.